Ja patrzę na to zupełnie jakby z innej perspektywy, że no to pokolenie tak ma po prostu. Tak? To jest tak, jak niektórzy mówią, że a, w naszych czasach to było inaczej, bo żeśmy siedzieli na trzepaku i mieliśmy takie relacje z ludźmi. Powiedziałbym, że jakoś tak niespecjalnie widzę, że ten trzepak był lepszy od komórki. Tak? Że jak patrzę, jak dzisiaj funkcjonuje świat młodych ludzi, oni poznają, po pierwsze poznają więcej osób niż my żeśmy poznawali. Po drugie, to im pozwala na dużą ilość doświadczeń i wymianę tych doświadczeń. Szybko sprawdzają, każdy wie o, o sobie więcej niż my żeśmy wiedzieli. Umawiają się, jakby to im służy jako takie narzędzie do komunikowania się. No i jest częścią świata, w którym oni dzisiaj żyją. To trudno im teraz powiedzieć, wróćcie tam, gdzie rodzice byli, czyli na trzepaki i tam to dopiero była nuda, tak jak sobie przypomnę, my żeśmy nic tam nie robili. Stali, kopali nogą w trzepak przez, przez godziny i rozmawiali o jakichś y, tematach takich, które nas absorbowały, ale nie zamieniłbym tego, powiem.